Mati, ile razy już to przerabialiśmy? Nie możesz za każdym razem brać małpy na misję! Jeszcze się może coś stać!
Kłami też jest małpą, a na misję jakoś może chodzić.
Wow. Wow. Mati, nie możesz tak po prostu... Ja to załatwię. Słuchaj, Mati, pochodzę z Afryka, tak?
Więc jesteś małpą.
Nie, kurwa, nie jestem. Powiedz mi, Mati, czy małpa nosi broń?
Pierdolę ten argument z pierścieniem. Czy widziałem małpę z bronią? Tak, na YouTubie małpa trzymała karabin. A skoro małpa ma broń, a pierścień jest bronią, to ty jesteś małpą. Wheeler też tak sądzi, więc powiedz mu.
Czekaj, co? Wheeler, ty ciujo. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, a ja ci oddałem ostatniego nuggeta. Czy to właśnie o to chodziło? Czy chycić głupią małpkę, by oddała ci ostatnią panierowaną nóżkę?
Planetarianie, obawiam się, że mam dla was bardzo przerażające wieści. Tych tutaj dotkły dość osobliwe symptomy, tak jakby zatruto ich ropą, azotanami, bakteriami, metalami ciężkimi, rozpuszczalnikiem czy pestycydami.
Ty tylko będzie mi podądku?
Pojebało?
Tak, zjadłem panierowaną nóżkę, ale tylko dlatego, bo wiem, że mogła ci zaszkodzić. Ta? A to niby dlatego. No bo w Afryce nie ma bułki tartej. To zobaczymy, co powie na to Kapitan Planeta. Ziemia!
No patrz tylko, ten debil znowu szczotkuje to biedne zwierzę. Czy on w ogóle wie, że od tego można dostać syfa? O, o, patrz, już, już gada z kapitanem, już pewnie nas obgadują. Ej, cholerna jankesowska świnia. O, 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 już, już syfa ma, syfa, widzisz? Mówiłam.
Jak blondyna zaliczona? Wczoraj. Nice.
Serce.
Z waszych połączonych mocy powstaje... O. W czym tym razem problem, dzieciaki? Kapitanie, chodzi o Kłamiego. On myśli, że wszyscy jesteśmy rasistami. Wheeler, czemu małpa ma pierścień? Ale... Kurwa, żadne ale. Pracujemy nad tym trzy lata, a wy dalej. Ale kiedy to Gaja go zwer... Nie wierzę, kurwa. Nie mam je dwa miesiące i cały interes idzie w diabły. Mało tego, mam jeszcze cholerną małpę w drużynie. Czy wy przez ten cały czas zbieraliście śmieci? No ale motto drużyny... Ach tak, motto drużyny. Jakie jest motto drużyny, Wheeler? Czysta planeta. A.